Podczas ceremonii żałobnej nad grobem Krzysztofa Kononowicza doszło do zjawiska paranormalnego. W oryginalnym materiale Pawła z Warszawy w trzydziestej czwartej minucie i dziesiątej sekundzie nagrania po słowach księdza został wezwany na ucztę dzieci Bożych, słyszymy wyraźne słowo nie, które należy moim zdaniem do samego zmarłego. Dalej przedstawiam materiał, na którym każdy sam może usłyszeć i porównać głos Kononowicza na pogrzebie oraz ze Szkolnej siedemnaście.
Prośmy Boga, aby Krzysztof, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych. Nie. I razem ze świętymi stał się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych. Nie.
A nie dla ciebie?
Nie.
A nie dla ciebie?
Nie.
A nie dla ciebie? Że ja mam wziąć.
Nie. Nie.
Tak. Że ja mam wziąć.
Nie. Nie.
Tak. Że ja mam wziąć.
Nie. Nie.
Boga, aby
Tak.
Nie.
Krzysztof, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych. Nie. I razem ze świętymi stał się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Prośmy Nie. I razem nie. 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 Nie.